Jaki by tu wybrać trik, głowił się raz pewien byk, by zawrócić pannie krowie w głowie. Dzisiaj mamy mieć spotkanko, jakie by tu wdziać ubranko, by zawrócić pannie krowie w jej rogatej, pięknej głowie. Nagle do lewego ucha zabzyczała mu mis mucha. Co ja słyszę? Randka z krową. Jak się ubrać na galowo? Wdziej porteczki, lila róż, marynarę w kratę włóż, kapelusik wsadź na głowę, użyj perfum i gotowe. Byk z wrażenia fiknął fik, ale się wystroił w mig, wdział kraciastą marynarę i rzecz jasna portek parę. Krowie się spodobał strój, rzekła słodko: byczku mój, eleganckie masz, masz bykini od znawczyni.